Centrum Integracji Społecznej ma pomagać ludziom, którzy mają różne problemy. Po to jest stworzone, aby na, w obecnej sytuacji gospodarczej, która jest ciężka, wymyśliliśmy taką metodę wspólnie z panią Basią Sadowską, który, która jest promotorem tych naszych myśli. Wymyśliliśmy, że możemy do centrum, poprzez centrum, poprzez pracę w centrum pomagać ludziom z zadłużeniem mieszkaniowym. Ponieważ pani dyrektor Z G M zmieniła się, zmieniła się przede wszystkim nasze władze miasta, które przychylnym okiem spojrzały na te wszystkie pomysły, które nam się wydawały szalone i nie do osiągnięcia. Zarówno pan prezydent, jak i pani dyrektor Barbara Mizera po wysłuchaniu naszych propozycji okazało się, że to jest bardzo proste do wprowadzenia. To, co przez cztery lata było niemożliwe, okazało się możliwe. Czyli osoby, które są w centrum, mają możliwość odpracowania części zadłużenia. Są to osoby, którym często groziła eksmisja. Czyli za tymi osobami, mimo że ich jest tylko trzydzieści, jednak są całe rodziny. Więc przytuliska pękałyby w szwach, bo za tymi osobami poszłyby następne, brzydko mówiąc. A w tej chwili jest ten okres dla nich o tyle szczególny, że eksmisje są wstrzymane. Można te prace i te zadłużenia spokojnie wykonywać, spokojnie pracować, planować przyszłość. Dlatego to jest ważne dla morale tych ludzi i to jest przykład dla innych osób, które mają różne zadłużenia na rzecz spółek miejskich, że jest szansa, jest szansa poprzez to, że jest się uczestnikiem. Jest faktem, że są wymagania w stosunku do tych osób, czyli one ma, stawiają się do pracy jak normalni pracownicy. Czyli nabywają takich podstawowych takich nawyków, że trzeba wstać, trzeba przyjść punktualnie, trzeba zadbać o siebie, trzeba pozałatwiać wszystkie sprawy, żeby nic nie przeszkadzało w wykonywaniu tych obowiązków. Więc to jest całkowite organi-, reorganizowanie ich życia. Nie szukamy gdzieś pomocy tylko takiej finansowej, tylko zaczynamy pracować, dawać coś od siebie, a później mamy to wynagrodzenie. Też mamy przyrzeczone przez pana prezesa Z G M-u, pana Leszka Baryły, że każdy z uczestników, który już spłaci pewną część zadłużenia, będzie mógł negocjować umorzenie części odsetek. To jest jak gdyby bonus, premia dla tych ludzi i taka dodatkowa motywacja do tego, żeby tę pracę wykonywać dobrze. Mamy pochwały z wszystkich stron, z Z G M-ów, przeważnie administracje nas chwalą, ponieważ przychodzą nas kontrolować, jak tą pracę wykonujemy i o dziwo okazuje się, że robimy to tak dobrze, Nawet lepiej nieraz niż firmy zewnętrzne. To, to nie jest moje zdanie, tylko to jest zdanie, ja powtarzam za administratorami to, co mówią. Więc jest naprawdę mnie osobiście bardzo przyjemnie, bo wiara w ludzi to podstawa, a jeżeli się komuś da jeszcze szansę, to on naprawdę tą szansę wykorzysta. Teraz uczestniczki, może mogę tak powiedzieć, mamy taki dzień jak gdyby integracji między sobą, czyli w tej chwili akurat mamy zaproszone panie fryzjerki, kobiety mogą sobie podciąć włosy, zmienić fryzurę, zmienić imidż, żeby to wszystko wpływa na poprawę samopoczucia, a później na poprawę wykonywanej pracy. Panowie natomiast odwalają ciężką robotę, czyli odśnieżają parkingi na, ulica, na ulicy Czecha. Panie dołączą jutro, także cała grupa jutro będzie pracowała na rzecz wspólnoty mieszkaniowej. To są ulice Czecha, duży parking i przyległe.
Nazywam się Alicja Sobianowska, jestem uczestnikiem Centrum Integracji Społecznej. Co mi, co mi daje ten y, udział tu w tym programie? No, daje mi to, że spłacę za-, zadłużenie częściowo. Yy, są bardzo fajni ludzie. Integrujemy się, pomagamy sobie nawzajem. Jest to program, mi się wydaje, że dla takich ludzi właśnie, co nie mogą sobie znaleźć pracy. No, ja wiem, że może to nie są duże pieniądze, ale siedzeniem w domu nic byśmy nie zrobili. A tu zawsze mamy na część zadłużenia i nam coś jeszcze tam zostanie.
Mam na imię Barbara Kołaczyk, mam pięćdziesiąt cztery lata. Do centrum przyszłam piętnastego listopada. No, tu w centrum przyszłam dlatego, ze względu na to, że mam mie-, zadłużenie mieszkaniowe, odrabiam częściowo mieszkanie. Integrujemy się, spotykamy się z psychologiem, rozmawiamy o swoich sprawach. Tu w ogóle w centrum jest taka atmosfera, jakby była rodzinna. Z kierownictwem mamy stosunki bardzo dobre, nie narzekamy na razie na kierownictwo nasze kochane. Tak jest, ja jako pierwsza z całej grupy dostałam blok do sprzątania. Jestem zadowolona, bo blisko swojego domu. Nie narzekam, z początku taki miantek, ale to przeszło mi. I jest fajnie. Koleżanki z mojej grupy, z innych grup są wszystkie fajne, koledzy też, tylko nie ma kolegów naszych dzisiaj z nami. Pracują, a my się robimy na piękności.
Jestem z Częstochowy, nazywam się Arkadiusz Raszewski. Mam zadłużenie w Z G M-ie. Myślę, że powstanie C I S-u jest to dobry pomysł, dlatego że jest szansa odrobić właśnie to zadłużenie. Myślę, że powinno takie coś powstawać w innych miastach, dawać ludziom szansę tym, co nie mogą za-, regularnie płacić czynszu. No i to wiele, wiele daje po prostu ludziom do, do uregulowania tych swoich zadłużeń.
No nam to właśnie C I S zrobił tą szansę, że mamy właśnie ten problem tak jakby rozwiązany. No myślę, że będzie C I S funkcjonować dalej i inni ludzie będą tak samo korzystać z tej szansy. Daje to dużo, dużo naprawdę, dużo jest przyjemnie pracować z grupą. Grupa jest zgrana. Przede wszystkim mamy dobrą atmosferę. A na początku grupą się nikt nie znał w grupie. No. Po-, poznawaliśmy się parę tygodni. No, teraz jest grupa tak dograna, że po prostu nikt nie ma do nikogo pretensji, każdy zadowolony jest jeden z drugiego. No myślę, że naprawdę jest super grupa dograna. Miło jest yy, mieć, mieć taką panią kierownik, jak my mamy, oraz yy, tutaj tak samo szefa, co nas dozoruje. Także no jest naprawdę wspaniale tak pracować w takiej grupie, jak, jak powstała tutaj ta nasza grupa.